ZaczytaneEuro. Przygotuj się na Euro 2024 z najlepszymi książkami piłkarskimi. Biografie wschodzących i dawnych gwiazd futbolu, inspirujące historie piłkarzy dla dzieci i młodzieży są niezwykle ciekawe. Dzieje narodowych reprezentacji występujących w Mistrzostwach Europy oraz książki ukazujące piłkarskie zjawiska o zabarwieniu taktycznym, historycznym, społecznym i politycznym. ZaczytaneEuro. Zanim położysz się na kanapie przed telewizorem, zanurz się w znakomitych piłkarskich lekturach. Najlepszych książek sportowych od wydawnictwa Sine Qua Non szukaj na labotiga.pl oraz w ulubionych księgarniach. A oprócz książek zamów najlepsze piłkarskie gadżety. Tylko teraz, kupując 4 produkty, płacisz tylko za 3, a do tego możesz wygrać koszulki reprezentacji Polski. Wejdź na labotiga.pl i dowiedz się więcej. Polecam. Andrzej Strejlau.